Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, ale dzisiaj na kanale Alto mam dla Was 10 propozycji, które można rozważyć na przykład na zbliżającą się Wielkanoc. To są takie zestawy, które zwróciły moją uwagę i będziemy lecieli od tych najtańszych do tych najdroższych. Wszystkie linki do produktów macie w opisie tego filmu, a teraz zapraszam. Takie zestawienie 10 zestawów jest dosyć trudne i wymaga pewnych ograniczeń, dlatego nie pojawi się tutaj LEGO Duplo oraz LEGO Technic, co nie znaczy, że czasem nie lubię sobie pobudować właśnie z tych rodzajów klocków. Dobra, dobra, ale już do rzeczy. Jeżeli chodzi o ten najniższy próg cenowy, no to tutaj wpadły mi w oko dwa sety z LEGO City. Jest to samochód wyścigowy oraz samolot kaskaderski. 46 zł bez grosza, to jest cena katalogowa. Oczywiście na Alto jest kilka złotych taniej. No i tutaj mamy fajne nadruki, żadnych naklejek, co szczególnie przyjemne jest w przypadku tego samolotu, bo tutaj mamy takie małe kolibry gdzieś tam na tyle. Ja zrobiłem na swoim kanale przegląd wszystkich czterech najmniejszych zestawów z LEGO City, więc jeżeli chcecie trochę więcej informacji, to tam Was odsyłam. No tutaj tych klocków nie ma zbyt dużo, około 50-60 sztuk, ale tak to wygląda. Lećmy trochę wyżej, jeżeli chodzi o ten próg cenowy. Jeżeli chodzi o klocki, to ludzie szukają naprawdę przeróżnych rzeczy. Niektórzy chcą budować bardzo realistycznie, a inni wręcz przeciwnie, jakieś stwory, potwory czy też urocze zwierzaki. I właśnie ten zestaw, fantastyczne leśne stworzenia, to jest coś bardzo interesującego. Tutaj mamy oczy większe, mniejsze, no i każda z tych alternatywnych konstrukcji robi wrażenie. Ja póki co zbudowałem sobie zająca oraz sarnę, ale mamy także wiewiórę oraz sowę i małego jeżyka. Zobaczcie, oni sobie tutaj czytają jakieś opowieści. Fantastyczna paleta kolorystyczna, bo dostrzegam tutaj trochę takiej pastelowej żółci oraz dużo, dużo fioletowego, no i biel. Jak najbardziej polecam. Dużo się ostatnio dzieje, jeżeli chodzi o uniwersum Gwiezdnych Wojen i ten zestaw Atak Mrocznych Szturmowców ostatnio zwrócił moją uwagę. Jeżeli chodzi o tych szturmowców właśnie, no to wyglądają świetnie. Mają pancerze, mają takie czerwone oczy pod hełmami. Zresztą zróbmy zbliżenie, będziecie dobrze wiedzieć, o czym mowa. No i tutaj ewentualnie w tym korytarzu zabrakło mi takich przesuwających się drzwi. A tak, bardzo pozytywna recenzja. Jeżeli chodzi o cenę tego setu, katalogowo około 140 zł. Polecam. No, słuchajcie, to wiadomo nie od dziś, że seria LEGO Dots jest świetna pod względem ekonomii. Tutaj dostajemy zestaw za 180 zł. On się nazywa Duża Tablica Ogłoszeniowa. No a w środku dostajemy 943 klocki. Oczywiście, rzecz jasna, to są takie maleńkie, mozaikowate, ale to i tak robi wrażenie. Ta tablica jest duża, rzeczywiście. Można sobie tutaj połączyć cztery takie o płyty konstrukcyjne i to już będzie solidnych rozmiarów. Można sobie zrobić coś poziomego, pionowego, I wiecie co? Ja za chwilę to chyba otwieram, bo nie mogę już dłużej zwlekać. Niektóre klocki są na przykład w takich zawrotnych liczbach 127 drobnych elementów i to nawet w trzech kolorach, a pozostałe tak po 30, po 90. Robi to wrażenie, ale to jest głównie dla fanów mozaik. Za wejście do rezydencji Luigiego trzeba już zapłacić 190 zł bez grosza. Mamy tam 504 klocki i całkiem nieźle wyglądającą bramę. Tak naprawdę to na kanale Alto powstał już osobny film, gdzie łączymy wszystkie tegoroczne zestawy z Luigi's Mansion i tam trochę się bawimy tym wszystkim. Tutaj na pewno ta furta, ta brama w takim starym stylu wygląda świetnie, ale trzeba pamiętać, że żeby w pełni wykorzystać te kody kreskowe, no i zawartość tego zestawu, no to trzeba mieć tego interaktywnego pampra, czyli po prostu zestaw startowy. Gdzieś tutaj go chyba mam. O, jest w tym miejscu, ale oprócz Luigiego, no przydałby się ten jego odkurzacz, którym wciąga duchy, więc to jest taka inwestycja, powiedziałbym, wielopoziomowa. <laughs> Więcej mówię w odpowiednim odcinku, do którego kartę macie przypiętą w narożniku. No, stragany z jedzeniem z LEGO Friends przyjechały do mnie niedawno, jeszcze nie zdążyłem złożyć, ale pachnie mi to świetnym setem, który można wykorzystać gdzieś w jakichś makietach parkowych. Mamy tutaj, o, <laughs> sprzedawcę tacos, napojów oraz chyba potraw wegetariańskich oraz chińskie żarcie. Wygląda to naprawdę dobrze i po drobnej przebudowie można to umieścić właściwie w każdym LEGO mieście. Cena katalogowa to 230 zł bez grosza. I z tego co kojarzę prawie 600 klocków. Całkiem, całkiem nieźle. Tylko te mini laleczki. No nie wszyscy je lubią. Większość fanów LEGO woli jednak minifigurki. Wspinamy się, wspinamy coraz wyżej po tych półkach cenowych i tutaj mam LEGO Harry Potter skrzydło szpitalne. Malowniczy zestaw. Dostajemy tutaj interesujące elementy, chociażby białe kratownice, ale także minifigurki. No to Madame Pomfrey to ja wykorzystałem na jednej z moich makiet na Dzikim Zachodzie, idealnie odegrała rolę zakonnicy. No i tutaj mamy interesujący budulec, bo dużo takich piaskowych elementów, ale trzeba pamiętać, że najlepiej to wygląda chociażby z tą komnatą tajemnic, bo to jest taki Hogwart modułowy. Więc jak zwykle, jeżeli macie trochę więcej pieniędzy, no to można to jeszcze mocniej pobudować. Nie wiem jak wy, ale ja jeszcze nie widziałem tego nowego Batmana. Budowałem natomiast jego jaskinię i to wygląda dobrze, bo zwróćcie uwagę, że cena katalogowa to z tego co pamiętam 330 zł bez grosza. Ponad 500 elementów i kiedyś jak byłem mały, to bardzo chciałem mieć takie klocki, czyli różnego typu ekrany, monitory. Jeżeli budujecie laboratoria albo tego typu klimaty, to się Wam na pewno przyda. Ten Batman jest taki bardziej mroczny, to już nie jest taka cukierkowa fabuła, no i ciekaw jestem, jak to zrealizowali. Chyba po nagraniu tego odcinka muszę wybrać się do kina.
No i pora przejść w ten najwyższy próg cenowy regularnych zestawów. Mam tutaj LEGO Ninjago Dojo w świątyni. Dobrze się bawiłem, budując ten set. Było nie było, mieliśmy wiele świątyni, jakichś kapliczek właśnie w stylu azjatyckim, ale ta tutaj jest zrealizowana bardzo poprawnie. Cena katalogowa to 470 zł bez grosza, ale z tego co widziałem w momencie, kiedy nagrywam film, no to około 350 zł kosztuje to na alto. To jest świetna przebitka. No i zobaczcie, ta czerwona brama, te zielone dachy, tutaj wiele rzeczy po prostu się zgadza. Ciekawie zrobiono ten oto most na zasadzie właściwie torów kolejki, a także mamy dużo drewna i takich jakby azjatyckich papierowych ścian. Na dodatek teraz Wam coś pokażę. Ten secik można połączyć z Akademią, czyli takim mniejszym zestawem, no i wtedy jak sobie rozwiesimy te wszystkie sztandary takie kolekcjonerskie na górze, wygląda to jeszcze, jeszcze lepiej. No tak to już ostatnio w LEGO wygląda, że mamy jakiś zestaw, potem wychodzi coś nowego, można to połączyć i przypomina mi to trochę takie płatne DLC. Jeżeli gracie w gry wideo, to wiecie, o co chodzi. Oj, zaczęliśmy od LEGO City i kończymy na LEGO City. Mam tutaj bazę kosmiczną na Księżycu. Ależ dobrze się bawiłem, kiedy nagrywałem recenzję. Zwróćcie uwagę na tą oto kopułę, taki szklany klosz, pod którym żyją wszyscy astronauci. Jedna rzecz mnie tylko boli w tym zestawie, że nie zamknięto jakoś tego garażu. Jakby zrobili takie, wiecie, zsuwające się drzwi, byłoby genialnie. No, tak naprawdę nowe stroje astronautów są świetne. Te takie poboczne, drobne, ni to drony, ni to lądowniki, czy też łaziki, też wyglądają świetnie, więc tutaj ocena była bardzo wysoka. Nagrałem recenzję, możecie sprawdzić, a tymczasem jeszcze pokażę Wam z tej strony, co tam w tej bazie na Księżycu się znajduje, a? Nie za mocno Wam się światło odbija? Ojejku, no trochę tego jest. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o moich propozycjach. Być może ominąłem jakiś ważny dla Was zestaw, a jeżeli chcecie podpytać, czy wybrać na przykład to czy to, no to jestem dostępny w sekcji komentarzy. Postaram się tutaj zaglądać. Chociaż wiecie, też nie wszystkie zestawy przerobiłem, bo ostatnio wychodzi ich bardzo, bardzo dużo. Dobra, idę rozłożyć to z powrotem na swoje półki. Trzymano!